Witajcie, nazywam się quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer9, a to jest granie i gadanie o dodatku qtDuke do Duke Nukem 3D. Uruchamiam Duke'a, to jest prawdziwy, oryginalny Duke z 96, nie jakiś tam, jestem sobie Duke'em, mam tekstury rozmyte, akcelerację sprzętową, nie, to jest oryginalny Duke, no troszkę żeśmy się włamali do pliku exe tej gry i podmienialiśmy cheaty, żeby nie działały. Tacy wredni byliśmy, patrzę z pogardą dzisiaj na siebie w przeszłości. To jest logo, które też podmieniliśmy. Nie mam pojęcia, co to miało być, to Explasmality, to jest głupia nazwa i jest mi wstyd do dzisiaj za nią. Będę grał na niezbyt wysokim poziomie trudności, bo nie chcę non-stop ginąć, chcę wam coś pokazać. Brudna pustynia jest poziomem Maćka. Jest to taki poziom, który no, powiedzmy nie do końca jest poziomem takim do przechodzenia, chociaż można go przejść i tak dalej. Zaraz go przejdę zresztą. Sam sobie zaprzeczam. Ale jest to taki poziom trochę testowy. Tu widzicie, w jaki sposób mapa w Duke'u jest stworzona. Ten widok z góry pokazuje, że to się wszystko składa z takich tak naprawdę sektorów, nic więcej, tu nie ma innego. Widać, jak się wchodzi w cień, na różnych sektorach jest różny poziom jasności podłoża i to od tego zależy jasność broni. Widać, jak działa perspektywa, to jest jakaś masakra. Jak się patrzy na wprost, jest ok, ale jak zaczynamy patrzeć do góry, dzieją się straszliwe rzeczy. Zresztą to widać, że to jest oryginalny Duke, a nie te takie późniejsze jakieś przeróbki jego, które sprawiały, że już ta perspektywa była właściwa. Tutaj mamy bombę taką detonowaną. To jest taki patent, że jakbym to tu rzucił tutaj na bok i zdetonował, no to już mogę się właściwie zabić, bo nie da się wysadzić tej ściany tutaj. Taki trochę głupi design poziomu, no ale cóż. Tutaj jest coś w stylu skryptów. W ścianie są trzy windy. Jak podejdę bliżej, one się uruchomią i te windy będą wydawać odgłosy potworków. Tak się robiło skrypty jakby w tej grze. I jeszcze sekwencja wybuchów. To tak działało. Wchodziło się w jakieś miejsce, uruchamiał się przełącznik i działało to tak, że parę rzeczy było uruchamianych, były jeszcze opóźnienia, można było nadawać, z jakim opóźnieniem mają się uruchomić. Na przykład w ten sposób robiło się sekwencję wybuchów. Ten wybuch pierwszy, ten drugi, ten trzeci i tak dalej. Tutaj pozabijamy przeciwników, oni czasem tak broczyli fajnie krwią, jak się ich postrzeliło. Tak, tutaj koleś w kiblu ma kartę, bo zwykle kolesie z kartami siedzą w kiblu. Zawsze mnie bawiło, jak zastrzelisz kolesia na kiblu, to on dopiero wstając zginie. Nie, nie zginie od razu. Musi się najpierw zorientować, że jest martwy, wstając z kibla. Pęknięcia na ścianach oznaczały zawsze ściany, które można wysadzić. To były takie szybkie windy. Wysadzało się i szybka winda rozjeżdżała się góra-dół, tak że znikała ściana. Ta dziura w ścianie tam już była, po prostu tylko ona była jakby zamknięta windą, która jeździła góra-dół. Dobra, weźmy sobie apteczkę. Otwórzmy drzwi i zobaczmy, co tu jest.
Co, tylko jeden koleś? Ło, cholera! Tak, jaszczury. Ta gra ma idiotycznych przeciwników. Jakieś jaszczurki z karabinami. Właśnie, kolejne pęknięcie, to oznacza, że tu można coś odkryć, jakiś secret jest. Właśnie, bierzemy sobie. Laserowa bomba. Właśnie, kolejnym przeciwnikiem były takie zielone paskudztwa. One można było je na suficie umieszczać, one wyłaziły z kokonów, takich jak w Obcym. Takie, trochę w sumie są inspirowane Obcym. Tutaj pokażę wam, jak to działa. Zostawiamy na ścianie i bum! Taki laserek, jak ktoś wejdzie, to wybucha. Tutaj już wiem, co będzie się dalej działo. Będą jaszczurki. Wredne jaszczurzyska. Nie będą mi jaszczurki pluły w twarz, one potrafią pluć w twarz. Ani dzieci mi jaszczurzyć. No giń, bydlaku! Tutaj mamy przełącznik. Przełącznik sprawia, że budynek się wali. Tak naprawdę to jest winda. Zobaczcie, jedzie sobie w dół, pyk, pyk, pyk. Elegancko sobie zjechała, że niby się wali, wybuchy dołożone, żeby była iluzja. Tak działał cały Duke. Cały był zbudowany na takich iluzjach właśnie. I bardzo wiele rzeczy się robiło po prostu przekrętem. Wymyślało się coś, żeby coś tam jakoś zadziałało i zadziałało. Tu mamy samochód, on jest wybrzuszeniem na asfalcie, które jeździ, jak się na nie wejdzie. Przesuwa się po prostu. W grze w podobny sposób w oryginalnych poziomach pojawiało się na przykład metro, które jeździło w kółko. Bardzo dużo ograniczeń technicznych tutaj jest, więc tak naprawdę pojazdów w Duke'u żadnych nie było, to tylko jest przesuwający się obiekt, na którym można sobie stanąć i ten obiekt też nie mógłby na przykład zjechać z drogi, bo musi się znajdować w tym samym sektorze jak gdyby cały czas. Dobra, tutaj pójdziemy sobie sekret odkryć, jeszcze jeden. Niezbyt łatwo go znaleźć, dobrze byłoby teraz tutaj nie spadać w przepaść i nie ginąć tragiczną śmiercią.
We meet again, Dr. Jones.
Ach, Dr. Jones. Dr. Jones to oczywiście Indiana Jones. Pełno popkulturowych nawiązań było w Duke'u, takich żartów. Zresztą większość tekstów, które Duke wypowiada w różnych momentach, są kradzione z różnych rzeczy. Na przykład tekst o rzuciu gumy balonowej i kopaniu tyłków jest z filmu They Live. Polecam zresztą, bardzo dziwny film o inwazji obcych, bardzo specyficzny. Dobra, chwila skupienia, muszę przeskoczyć przez przepaście. Dobrze byłoby nie spaść znowu. Nienawidzę elementów platformowych w Duke'u. A tu będziemy mieli Octabrainy, takie mózgi z mackami. Trochę to japońsko brzmi. Załatwimy je zamrażaczami, tu wystarczy zamrozić, potem już się je tylko tłucze kopnięciem. A te małe zielone paskudztwa włażą na twarz. Wystarczy strzelić, jak się ma je na twarzy i a, chyba że ma się bombę, a, żre mój mózg. Ach, dobra. Jak się ma bombę w ręce do rzucania, to się wtedy nie strzela z niej. Jak się nie strzela, to nie można tego zdjąć z twarzy i żre mózg. Na szczęście dużo obrażeń nie zajmuje.
Nie zabiera. O, już mi przeżarło mózg. Na szczęście dużo obrażeń nie zadaje, więc można spokojnie zmienić broń i strzelić, żeby to zdjąć sobie z twarzy. Tak. Dużo dziwnych przeciwników takich właśnie tutaj jest bezsensownych. O, jak oni się fajnie rzucają, tacy gliniarze pełni poświęcenia, świniaki jedne. Tutaj strzelimy sobie w gaśnicę, która serią wybuchów, oczywiście one są też ustalone z góry przez twórcę poziomu, gdzie mają wybuchać i w jakiej kolejności. Ło, jak słabo ze zdrowiem, trzeba szybko apteczkę, dobrze, mam apteczkę przenośną. Bardzo przydatny przedmiot. Dobra, to nie jest Call of Duty, że się sam... O, drzwi mi się przed nosem zamknęły. Maciek lubił takie wredne patenty. Podchodzisz do drzwi, pyk, zamykają się. Ale właśnie co chciałem powiedzieć, to nie jest tak jak w Call of Duty, że wystarczy się na chwilę schować, postać kciuka i człowiek już się zdrowy robi. Tutaj niestety trzeba znaleźć apteczkę, albo ją użyć, albo znaleźć taką po prostu, która się automatycznie używa, jak się ją podniesie, żeby się uzdrowić. Dobra, mamy kolejną kartę, więc możemy udawać się właściwie do końca poziomu, czyli znowu do tej przepaści. Otworzymy sobie tutaj pole siłowe, no i jedziemy na dół. Bardzo szybka winda i bardzo daleka droga do przejechania, wcale się nie dziwię, pewno Maciek chciał mieć pewność, że nikt nie uda się nikomu zeskoczyć na dół i przeżyć upadku, więc stwierdził, że musi być dużo, dużo niżej. Tam są przeciwnicy, którzy nas nie widzą z jakiegoś powodu, chociaż my ich widzimy, a dopóki nas nie zobaczą, to wiszą w takiej pozycji, w jakiej twórca poziomu ich tam ustawił, albo do nich nie strzelimy, wtedy też reagują. A jak już nas raz zobaczą, to nas widzą do końca życia. No i tu jest koniec poziomu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Myślę, że w kolejnych odcinkach będzie troszkę więcej jeszcze takich szczegółów technicznych, w jaki sposób są zrobione pewne elementy, na czym polegają te całe sektory. No ale tak ogólnie wygląda właśnie pierwszy nasz poziom. On jest taki, mówię, testowy troszeczkę. Następne są trochę bardziej dopracowane i trochę więcej się w nich dzieje i są sporo dłuższe. No i tyle. Game on!